Jeżeli zamach, to powiedziałem, jaka wizyta, taki zamach. No bo z trzydziestu metrów nie trafić w samochód, to trzeba ślepego snajpera. Więc raczej wygląda to na coś bardzo niepoważnego. To wie pan, to przyjdą wybory prezydenckie, albo prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni. Że to też działa, czy nie działa? Działa. Działa, mam nadzieję, że strona internetowa będzie również świetnie działała.
Po kolei zaczynamy od tego głównego menu.
Zabrali komputer.
Mały problem techniczny. To na pewno jakiś atak, zaraz postaramy się to naprawić.
czterysta lat temu w trochę innym charakterze żołnierze polscy maszerowali po Placu Czerwonym.
Takim chyba żartem Bronisław Komorowski przypomniał, że Polacy jako jedyni w historii zdobyli Kreml w siedemnastym wieku.
Widać, że nie jesteś z Poznania ani z Krakowa, a tym bardziej <laughs> ze Szkocji, skoro zrobiłeś taki wielki, wspaniały dar. Woda ma to do siebie, że się zbiera i stanowi zagrożenie, ale potem spływa do, do Bałtyku, do głównych rzek i do Bałtyku. Ja bym sugerował zachowanie umiaru, tak powiem, w tego rodzaju tworzeniu atmosfery, że gdzieś, jeżeli znaleziono jakiś kawałek, kawałek czy mm, fragment, czy odzieży, to nie jest wielki problem. Jestem głęboko przekonany o tym, że bez względu na to, na kogo wskaże Platforma, to ten kandydat będzie mógł liczyć na wsparcie. Jeśli to będzie Jarosław Kaczyński, będzie mu, jeśli to będzie, ale katastrofa.
Ojej, jej, jej, jej.
Katastrofa, wpadka.